Sponsorem programu jest forBET, sponsor Plus Ligi.
To już decydujące boje o medale Plus Ligi. Spotykamy się w naszym przedostatnim odcinku. Marcin Lepa, Polsat Sport. Kłaniam się nisko.
Witam Ciebie, Marcinie. Dzień dobry, Michał Ostafijczuk, forBET.
Michał, dwa chyba trochę niespodziewane jednak wyniki w pierwszych meczach półfinałowych. Zaksa wygrywa trzy do zera z Jastrzębskim Węglem, ale na wyjeździe. Liczyliśmy, że jednak Jastrzębie u siebie będzie groźniejsze. No i zacznijmy od drugiego meczu półfinałowego. Skra rozbija kompletnie trzy do zera Asseco Resovię. Czy to jest koniec już rywalizacji w tej parze?
Na razie Skra ma pewnego złotego seta w Rzeszowie. Rzeczywiście bardzo łatwe zwycięstwo Skry Bełchatów, bardzo przekonywujące zwycięstwo. Resovia momentami nie istniała, Skra grała fantastyczny mecz, ale nie zapominajmy, na Podpromiu Resovia wygrywała ze Skrą dość często, dość często zabierała Skrze marzenia o mistrzostwie Polski i myślę, że jest w stanie w rewanżu odrobić straty z pierwszego spotkania.
No właśnie, przypomnijmy, bo tutaj każda wygrana za trzy punkty, więc trzy zero, trzy jeden pozwala e, grać dalej Asseco Resovii, walczyć w złotym e, secie. Zagrywka. Zagrywka ustawiła ten pierwszy półfinał. Zagrywka na Podpromiu jest w stanie ustawić grę Asseco Resovii?
Myślę, że tak, chociaż jeśli miałbym wytypować wynik tego spotkania, widzę dwa sety Skry Bełchatów i później zwycięstwo Resovii trzy do dwóch, jednak to zwycięstwo, które już nie będzie Resovii niczego dawało, czyli
Czyli bez złotego seta stawiasz jasno na Skrę Bełchatów, P G S Skrę Bełchatów w finale Plus Ligi.
dokładnie tak, chociaż może przegrać, tak jak wiemy, dwa do trzech.
I tutaj się zgadzam, bo, bo myślę, że, że ta przewaga też psychologiczna będzie na tym krótkim odcinku czasowym niezwykle ważna. Jeszcze chyba łatwiejsze zadanie przed Zaksą Kędzierzyn-Koźle. Ona też wystarczy, że wygra dwa sety, no ale grać będzie u siebie rewanż yy, i jednak stłamsiła Jastrzębski Węgiel.
Aż momentami przykro było patrzeć rzeczywiście na ten mecz, więc sądzę, że tutaj będzie podobnie. Znaczy inaczej, Zaksa wygra dwa sety. Myślę, że może Jastrzębski ugrać tego honorowego seta, więc gdybym miał wytypować dokładny wynik tego spotkania, widzę wygraną trzy do jednego drużyny z Kędzierzyna-Koźla.
trzy do jednego to by oznaczało, że w wielkim finale Zaksa Kędzierzyn-Koźle zmierzy się z P G E Skrą Bełchatów. O brązowe medale zagrają Asseco Resovia i Jastrzębski Węgiel. Czy tak rzeczywiście będzie? Wrócimy jeszcze dzisiaj z drugim naszym odcinkiem, gdzie będziemy zajmować się indywidualnymi pojedynkami, indywidualnymi porównaniami na pozycjach.
Sponsorem programu był forBET, sponsor Plus Ligi.